Hej Wam, to ja, TMR. No i witajcie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam tego oto customa, którego skończyłam wczoraj. No i nie powiem, dość długo go robiłam mimo wszystko, bo jakoś no, nie ma czasu na nic praktycznie i po prostu z modelami ciężko mi cokolwiek zrobić. Plus w ogóle nie mam weny twórczej, mam takiego art blocka, że to jest po prostu masakra. Ale tak, ja Wam go pokażę. No i możecie też tutaj pod tym filmikiem zadawać pytania do Q&A. Uznałam, że dawno nie było, więc w sumie mogę nagrać. Także pytajcie o co tylko chcecie, niekoniecznie z modelami. Ja na wszystkie Wasze pytania postaram się odpowiedzieć. No i myślę, że jakoś pod koniec tego tygodnia nagram ten Q&A i wstawię. Może w niedzielę, zależy jak będę miała czas. A tymczasem przechodzimy do tutaj konika. Jest to Mustang z firmy Safari Ltd z serii Blue Ribbon, czyli Blue Ribbon to jest skala Classic, większe od standardowego Schleicha, czy tam kolekcji. Pokażę Wam Fjorda z kolekcji, także no widzicie, jest to konik większy. Blue Ribbon, no jest to seria wycofana, której już niestety nie produkują, a modele naprawdę były całkiem fajne, ale strasznie ciężko je dostać, są praktycznie niemożliwe do dostania nigdzie. Jest tylko parę na eBayu, ale też nie wszystkich. No i no ciekawie. Ale tak, tego tutaj pana, bo przerobiłam go na pana, gdyż był bezpłciowy, zrobiłam go na wałaszkę, zrobiłam na maść karodereszowatą. Starałam się też wywłoskować go, nie było to łatwe, gdyż sam materiał nie jest tak gładki i twardy jak na przykład Breyer, tylko no jest to bardziej guma. No i ta kredka jakby nie chciała tak ładnie mi tutaj sunąć po tym. Ale według mnie bardzo mu pasuje ta maść. Ja także lubię robić w ogóle takie maści, gdyż jedną arkę planuję w czymś takim zrobić. Myślałam nad tym, żeby mojego Thunderboota wykonać, ale chcę kupić jeszcze moje drugie marzenie, jeśli chodzi o AR, mianowicie Fritza. I chyba akurat jego będę robiła na Karego Deresza, a Thunderboota zrobię jeszcze nie wiem, albo Kary Deresz z jakiejś tarant, albo jakiś jeleń przydymiony. Naprawdę nie wiem, zobaczymy, mam bardzo duży dylemat. No a z tym konikiem tutaj troszeczkę się bawiłam. Jak widać ma też cienie takie troszeczkę brązowe. Muszę się w końcu przemóc i zrobić gniazdo jego deresza, bo dawno nie robiłam.
Tutaj mamy jego pysiu, jak widać, no kontrasty są wiadomo większe. Na żywo ta kredka nie jest aż tak uwidoczniona. I tak, bawiłam się także tutaj troszeczkę z oczkami. Według mnie bardzo fajnie wyszły. Konik ma taką tutaj odmiankę na pysku. Na nóżkach ma 4, z czego dwie tylne są takie dłuższe. Pomalowany ma oczywiście podkowy. Z kopytami też się trochę bawiłam. Napisów mu nie starłam, dlatego że jest to taki rzadki model, że uznałam, że nie. Nie będziemy ścierać napisów, niech wiadomo, że to jest oryginał. No i myślę, że no w sumie spoko. Mi ogólnie się bardzo podoba. I gdyby nie to, że będę potrzebowała teraz kasy na inne brejery, <laughs> to bym go sobie zostawiła, bo mi się podoba. Ale no, brejerki ważniejsze. <laughs> Tak. Wstawię także jeszcze dzisiaj moją chcielistę na luty, bo zapomniałam w ogóle o tym, więc będę wstawiać. Najpierw muszę ją do końca zmontować. No i w sumie to chyba tyle. Nie wiem, co tutaj jeszcze mogę Wam pokazać o nim. Chyba już nic. Jedyne co, to mogę Wam pokazać, jakie będę miała customy niedługo skończone, jakie na sprzedaż i tak dalej, i tak dalej. I nad czym pracuję, więc spójrzcie sami. Tak. Na sprzedaż będzie ten pan. Maści Grullo. Jest to Quarter Horse, ogier z kolekty, któremu robiłam na nowo pysk, szyję ma nową oraz łopatkę. Robiłam mu od zera nowe chrapy, właśnie pyszczek dorabiałam. Szyję tutaj ma nową, właśnie łopatkę i z drugiej strony też. No i go pogrubiłam, że nie jest taki chudy, jak był wcześniej, tylko jest w końcu normalnej, że tak powiem, <laughs> grubości. Ogólnie tak, tam się robi jeden na zamówienie, tutaj też. Tamte dwa też są zamówienia, ale one czekają aktualnie na swoją kolej. Mini Emma, znaczy to teraz to jest ogier w sumie. No i kurczę, zastanawiam się, co z nim zrobić, bo jeszcze nie wiem, albo sobie go zostawię, albo sprzedam, nie jestem pewna.
Tutaj Quarter Horse się robi, <laughs> że tak powiem, dla mnie. Tamten konik, mam dwa takie. Jeden będzie czarny z namalowanym szkieletem z jednej strony, a drugi będzie robiony na portret. A to też jak skończę tutaj to najpilniejsze zamówienia. Siedziałam także nad dalszą częścią grzywy u Victrix. Zrobiłam kolejną tutaj część. Już w sumie jeśli chodzi o grzywę, to mi niedużo zostało. Z tej strony tylko tutaj troszeczkę parę pasemek dać. No i z tej strony będę musiała wszystko, że tak powiem, wygładzić i wyrównać później. No i będę zabierała się za robienie magnesów w czole i zmieniania profilu pyska. Ten pan będzie na sprzedaż. Oj tak, dużo się Was pytało o niego. No i tutaj jeszcze troszeczkę mi cieniowania jednak zostało. Nie miałam kiedy teraz do niego usiąść, ale no tak naprawdę jeszcze parę warstw czarnej pasteli. No i będzie gotowy pod malowanie farbami. Że ogon, grzywa, która swoją drogą jest tragiczna do malowania. Tutaj w sumie jeszcze tylko pasemka brązowe trzeba będzie pododawać. No, pobawić się ogólnie. Ale bardzo mi się podoba ten koń i gdyby nie to, że troszeczkę jabłka mi się nie podobają, no to bym go sobie zostawiła. Ale no, na tym moldzie będę kupowała Samsona oraz Obsydiana, tego jednorożca, który wyjdzie niedługo. No i tutaj w sumie jedynie do niego dałam bazę pod uszy. Jak widać dość nierówny, ale tak mi się jakoś tutaj rozłożyło. Będę próbowała w jakiś inny sposób to wyrzeźbić, bo nigdy nie wychodziło mi na drucie rzeźbienie. Uszy to w ogóle dla mnie jest jedna wielka zmora. Naprawdę. Jakoś nie mogę się przekonać. No i tutaj do jednej achałtekinki też dałam bazę. Do jednego, to jest ogier. Bazę też pod uszy. Wyrównałam także jemu, poprawiłam troszeczkę wargę. Tak delikatnie jeszcze dolną będę musiała też poprawić. Tak mi masa została, więc zrobiłam. Także tutaj bruzdę temu usunęłam. Miał taką na zadku głęboką, ale no już zakleiłam. Teraz muszę to wyrównać i spryskać primerem i będzie gotowy też pod malowanie, bo tutaj dwa, trzy w sumie już są gotowe. No i też zaczęłam prepping Edwina, który musi się w końcu tego doczekać. A tymczasem dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i koniecznie piszcie mi, co myślicie o tym koniku. Cześć!